Cześć, witajcie na kanale CCZ, czyli Czas Coś Zrobić. Ja mam na imię Marcin i zapraszam Was na dzisiejszy film, w którym zbudujemy bardzo prosty wieszak na wąż ogrodowy. Tak naprawdę do tego projektu nie będziecie potrzebować wielu narzędzi. A co potrzebujecie? Za chwilę Wam powiem. Potrzebujecie do projektu wieszaka na wąż ogrodowy przede wszystkim kawałek jakiejś deski. Może to być kilka desek. W moim przypadku będzie to jedna taka deska dębowa. Ona już leżała sobie dłuższy czas u mnie na warsztacie i czekała na swój czas, na swój projekt. Do tego kawałek rurki ocynkowanej, do tego kolanko i zaślepka, czy jakoś tak. Nie jestem hydraulikiem, więc nie będę Wam pokazywał fachowych nazw. Do tego, słuchajcie, kryza, flansza, różne to ma nazwy. Jak piszecie chociażby na Allegro, to coś takiego sobie możecie znaleźć. Co jeszcze? W moim przypadku kołki i kilka, właściwie dwie takie zaślepki dębowe. No i oczywiście śruby, kołki, a u mnie jeszcze będą wykorzystane takie mufy meblowe. I tak naprawdę to wszystko. Do tego oczywiście do pokrycia w moim przypadku będzie to olej. W waszym przypadku może to być bejca, lakierobejca, może to być lakier. Co będziecie chcieli, wykorzystacie. Oczywiście jakieś narzędzie do przycięcia takiej deski, wyszlifowania i tyle. Ale zaraz zobaczycie, jak to będzie u mnie wyglądało, więc zapraszam na dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, od czego zaczniemy? Przede wszystkim zaczniemy od przycięcia sobie deski na odpowiedni wymiar. W moim przypadku będzie to około 60 cm. I chciałem zachować jak najbardziej taki największy kawałek tego drewna. Więc sobie zaznaczę.
Ołówkiem sobie zaznaczam odległość. I teraz najprostszym takim kątownikiem mniej więcej kąt prosty. I teraz, moi drodzy, taką deskę możecie przyciąć piłą ręczną. Ja jestem leniwy i nie po to mam elektronarzędzia w warsztacie, żeby to robić ręcznie. Chociaż już jest 22, więc powinienem to właśnie narzędziami ręcznymi robić. Ale tak naprawdę potrzebuję przyciąć w dwóch miejscach, więc idę podłączyć ukośnicę i zaraz do Was wracam po przycięciu tej deski. I teraz, jak widzicie, deska jest już przycięta. Ja sobie wezmę teraz papier 120. Do tego szlifierkę akumulatorową Parkside'a i troszeczkę poszlifuję naszą deskę, w szczególności ten tak zwany żywy rant. Jedziemy. Troszkę się wyszlifowana. Tak jak widzicie, tu był przyjaciel kornik. Właściwie nie przyjaciel. Ale trudno, no zostawimy taką deskę. Myślę, że ona ma taki charakter starej dechy. Może szkoda, że ją szlifowałem. Trzeba było zostawić taką, wiecie, starą. Może by lepiej pasowała do tego projektu. Moi drodzy, ja w międzyczasie byłem już w miejscu docelowym, gdzie będzie wisiała ta deska, ten nasz wieszak. No i stwierdziłem, że bardzo fajnie, żeby był widoczny ten sęk, no bo jednak nadaje jakiegoś tam charakteru, można powiedzieć, tej desce. Więc ten nasz wieszak będzie wisiał gdzieś Tak. Więc w tym miejscu wywiercam otwory wkrętarką, wiertłem ósemką i wiercimy trzy otwory pod mufy. Przydałby się nam jakiś ogranicznik, ale zrobię to na oko. Słuchajcie, do montażu takich muf możecie jeszcze wpuścić trochę kleju wikolu zwykłego, żeby to się lepiej trzymało. Natomiast uważam, że i tak to będzie ok. Dobra. Mufy. Co to są za mufy? Ja Wam to zlinkuję pod filmem. Nie wiem, do Allegro chociażby. Co to są za mufy? Tak samo, co to jest, też Wam zlinkuję to w opisie filmu. Słuchajcie, moi drodzy, teraz wiertło Forstnera Fi 20. Dlaczego Fi 20? Bo takie zaślepki dębowe o takiej wielkości. Co jeszcze? No tutaj sobie chcę to nawiercić mniej więcej na grubość tego wiertła, żeby, słuchajcie, w tym miejscu będzie jeden kołek montażowy do ściany i tu drugi. I jak to tym zakryję, nie będzie nam się to rzucać w oczy. Wy tego już nie musicie robić, to już będzie, już jest tak naprawdę wasz wybór, czy coś takiego zrobicie. No ja mam taki pomysł, żeby to po prostu tak to wyglądało. Teraz sobie obniżę trochę kamerę i Teraz ja troszeczkę zaszaleję, wezmę olej Osmo, olejowosk tak naprawdę, kawałek szmatki i zobaczymy efekt. Słuchajcie, ja to teraz tak zostawię na noc do wyschnięcia. Jutro sobie to skręcę, przewiercę, wiercę otwory w ścianie i powieszę nasz wieszak. Słuchajcie, jak widzicie, nasz projekt naszego wieszaka jest już zakończony. Tak naprawdę może wypadałoby dać tutaj jeszcze jeden taki zestaw, ale nie mam drugiej flanszy, nie będę teraz na szybko ściągał, kupował, bo nie planuję na razie żadnych projektów związanych z takimi flanszami i rurami, więc nie będę na siłę kupował i ściągał sobie no, taki element, bo mi jest na razie zbędny. Co potrzebujecie do zrobienia takiego wieszaka? Tak naprawdę kawałek deski, może być dębowa, może być sosnowa, cokolwiek macie. Macie węsze, możecie je skleić, ba, możecie je skręcić od spodu, dać jakąś płytę, skleić je i skręcić i też to będzie fajnie wyglądało. Ja miałem akurat kawałek takiej deski dębowej.
I myślę, że to całkiem fajnie razem współgra ze sobą, tym bardziej, że ja mam w garażu w tym stylu już zrobiony regał, więc to będzie wisiało pod tym regałem. Tu jak widzicie dałem zaślepki pod kołki. Po prostu chciałem, żeby to w miarę estetycznie wyglądało i takimi zaślepkami zakryję kołki montażowe do ściany. Czemu tak to wygląda? Bo tak naprawdę tak chciałem, żeby to wyglądało. Trochę surowo, ale żeby spełniało swoje zadanie. Tutaj możecie oczywiście zamiast tej zaślepki, pewnie to ma swoją nazwę hydrauliczną, ja nie jestem specjalistą z hydrauliki, więc Wam nie powiem. Możecie napisać mi, jak to się nazywa, bo nie wiem. Ale tu możecie dać końcówkę, wkręcić taką końcówkę, nie wiem, o, kran możecie zamontować z tej strony, będzie to też fajnie, śmiesznie wyglądało i końcówkę założyć do węża i też może to troszeczkę inaczej wyglądać. Dodatkowo słuchajcie, myślę, że do takiego projektu nie potrzebujecie wielu narzędzi. Wystarczy wkrętarka i tak naprawdę nie musicie nawet mieć szlifierki oscylacyjnej, bo możecie wykorzystać do tego chociażby, zaraz Wam pokażę, takie zwykłe kółko z rzepem, na które zakładacie papier ścierny i w szybki sposób wiertarką, wkrętarką możecie coś takiego, taką deskę wyszlifować. Trochę oleju, może to być olej kokosowy spożywczy, też będzie fajny da to efekt, nie musi to być żaden osmo czy tam do mebli ogrodowych. Ja na ogół używam takiego projektu oleju do mebli ogrodowych, bo mam na ogół taki olej gdzieś tam w domu. Tak samo nie musicie, słuchajcie, robić takich zaślepek, no bo ja po prostu chciałem, żeby zakryć te kołki, żeby to trochę estetycznie wyglądało. Natomiast też nie musicie mieć takich wierteł, chociaż taki zestaw takich wierteł ja zapłaciłem jakieś grosze w Lidlu. No i działają, sprawdzają się, możecie mieć wiertło łopatkowe, możecie zostawić kołki, kręty na wierzchu, wasz wybór. To może to być wasz projekt zupełnie inaczej wyglądać. Ja Wam, słuchajcie, już nie będę pokazywał teraz, jak montuję, przykręcam to do ściany, ponieważ teraz już jest 23:32, jak to nagrywam. Moje dzieci śpią i nie chcę ich pobudzić, więc ja sobie to jutro przykręcę i Wam wrzucę już zdjęcia z gotowego projektu. Ewentualnie, ja no myślę, że nie będę Wam pokazywał, jak wbijam to młotkiem, bo przecież to Chyba będziecie potrafić. Dobra, nie przedłużam, bo jak zwykle się rozgadałem na sam koniec. Dzięki za dzisiaj. Subskrybujcie mój kanał. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, komentujcie i zróbcie sobie coś takiego. Aha, za tydzień myślę, że będzie też jakiś kolejny prosty projekt, ponieważ w międzyczasie kończę w końcu ten warsztat i takimi szybkimi projektami, które zajmują koło, nie wiem, godzinki, mogę coś Wam pokazać, coś prostego, co możecie zrobić samemu, a ja w międzyczasie robię większe projekty. Także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia za tydzień.